Cześć, witam Was serdecznie i zapraszam na niekosmetycznych ulubieńców miesiąca. Filmik, który rozpoczyna tydzień z Panną Joanną, czyli od dziś codziennie przez kolejnych siedem dni będą się pojawiały filmiki. E, mam nadzieję, że ze mną będziecie i że ten pomysł Wam się podoba, a coś mi się wydaje, że się podoba, bo to też był Wasz pomysł. Dobra, przechodzimy do rzeczy, bo ulubieńców trochę jest. E, zwłaszcza będą to chyba filmowo-jedzeniowi ulubieńcy. Coś tak te dwie kategorie mi się tutaj w tym miesiącu wybijają. Zacznę od filmów, od programów telewizyjnych również. Dawno nic nie oglądałam, dawno ci ulubieńcy byli jacyś tacy biedni w tych filmach. No a w tym miesiącu nadrobiłam trochę zaległości. I co mi szczególnie przypadło do gustu? Zacznę od tego, co jest moim totalnym największym ulubieńcem, a mianowicie serial Gra o Tron. Ja raczej mieszkając we Wrocławiu nie oglądałam seriali, z tego względu, że a zawsze coś było do roboty, praca magisterska do pisania i tak dalej, i tak dalej i bałam się czegokolwiek zaczynać, ale tyle dobrego słyszałam o Grze o Tron, że powiedziałam sobie, że jak tylko będę miała okazję, to chcę to nadrobić. E, udało się to nadrobić w jakieś trzy dni, cztery może. E, Gra o Tron ma cztery sezony, e, przynajmniej ja cztery obejrzałam, e, po dwanaście odcinków, one chyba trwają około godziny, pięćdziesiąt minut, coś w tym stylu. Fajny, aczkolwiek bardzo krwawy i raczej dla dorosłych serial, ale trzymający w napięciu, ciekawy, interesujący, ciągle się tam coś dzieje, e, fajna gra aktorska, e, bardzo mi się spodobał, już się nie mogę doczekać kolejnego sezonu. Naprawdę jest ten serial udany i już wiem, o co jest tyle szumu, bo jak się kończy odcinek, to zaraz chce się zacząć następny, kolejny. E, także jeżeli ktoś jeszcze tego nie widział, a wiem, że serial ma naprawdę wielu, wielu, wielu fanów i ja jestem osobą, która bardzo późno dołączyła do tych fanów i która bardzo późno to nadrabia, ale jeżeli jeszcze nie widzieliście, a szukacie właśnie czegoś może na wakacje, to myślę, że o Grę o Tron warto, po, po Grę o Tron warto sięgnąć. No nie jest to takie jak na przykład Sex and the City albo, nie wiem, Pamiętniki Wampirów. Jest tam takie bardziej męsko, krwawo, ale żeby nie generalizować, że męsko, no mi się też bardzo, bardzo podobało i czekam na premierę kolejnego sezonu. Wchodząc do filmu, film, który mi się najbardziej spodobał, nie jest to już nowy film, ale też go nadrobiłam, to jest Co nas kręci, co nas podnieca Woody'ego Allena. E, bardzo zabawny, przez pierwszą część filmu cały czas się śmiałam, dlatego że humor głównego bohatera jakby leży w mojej tematyce. E, rozumiem taki czarny, zgryźliwy humor i oglądając to mnie to naprawdę śmieszy.
Fajny film o relacjach, e, warto naprawdę zobaczyć. Później ta historia w drugiej połowie filmu trochę taka się wydała banalna i tak już nie było śmiesznie, było trochę nudnawo, ale ogólnie bardzo fajna historia, e, morał i właśnie to była dobra komedia w pierwszej połowie, bo ja się cały czas, cały czas się śmiałam. To jest moja tematyka, ale no nie, każdym, nie każdemu taki humor podobać się musi. Kolejny film to jest film, który wy mi poleciliście na, na Facebooku, bo was zapytałam, co to obejrzeć. Większość z waszych propozycji już widziałam, ale było tam jedno się tak wybijało ponad, ponad wszystko, e, czego nie widziałam, a mianowicie The Call e, z Halle Berry, e, też trzymający bardzo w napięciu film. Historia raczej taka dość banalna, no może nie wiem, nic takiego jakiegoś innowacyjnego i odkrywczego, ale faktycznie film zrobiony tak, że trzyma cały czas mocno w napięciu. Chodzi o to, że Halle Berry pracuje na takiej gorącej linii, która pomaga ludziom w kłopotach, tarapatach, takie sto dwanaście, o. No i tam rozwiązuje taką kryminalną zagadkę morderstwa. No i powiem wam, że ja cały czas siedziałam jak na szpilkach, chociaż film nie jest jakiś porywający pod względem czy tam montażu, czy zdjęć, czy właśnie samej fabuły, to jakoś jest tak zrobiony, że to napięcie jest tak cały czas budowane, że ja co chwilę podskakiwałam i się stresowałam. Także myślę, nie jest to żaden horror, ani nic takiego, bardziej może właśnie thriller i naprawdę fajnie to zobaczyć sobie. Co jeszcze nie nadrobiłam tego, ale ostatnio w telewizji leciał Harry Potter. Ja ogólnie nie wiem, czy wiecie, jestem ogromną fanką Harry'ego Pottera. Wszystkie książki czytałam po kilka razy, jak nie kilkanaście. Oczywiście wiele, wiele lat temu. Sentyment mi pozostał, filmy też lubię. I ostatnio w telewizji leciał, mm, leciał Harry Potter właśnie. No i postanowiłam, bo mój chłopak jakoś nie za bardzo znał tego Harry'ego Pottera. Nie wiem, jak to jest możliwe. W każdym razie postanowiliśmy nadrobić sobie wszystkie <laughs> części, może nie wszystkie, tylko od tej, co była w telewizji, czyli od piątej aż do końca. I stwierdziłam, że Harry Potter jest jednak mega super fajny i mówię wam, jak dawno nie oglądaliście, to warto do tego zajrzeć. Może ten kamień filozoficzny, Komnatę Tajemnic pominąć. Ja przynajmniej tak mam, że te późniejsze części to mniej razy oglądałam i bardzo, bardzo fajnie mi się to oglądało i bardzo się cieszyłam, wspominając stare, dawne czasy. I ostatni film, który obejrzałam, o którym chciałam powiedzieć trzy słowa, ale nie bardzo go polecam, to jest Noe. To jest dość nowy film. Niestety historia jest tak przekoloryzowana, tak przebarwiona, tak wydziwniona i tak fantazyjna, że nie wiem, może warto zobaczyć, ale mi się nie podobał i myślę, że jest dużo lepszych filmów i Noe niekoniecznie trafia na moją ulubioną listę, chociaż to ulubieńcy wspominam o niezbyt ulubionym filmie, no ale może komuś zaoszczędzę trochę czasu. I to by było wszystko z filmów. Jako że oglądałam dużo właśnie filmów, seriali, to YouTube na tym ucierpiał. No i oczywiście oglądałam filmy moich ulubionych vlogerów jak zawsze, ale jakby nic nowego nie odkryłam, nic nowego się nie pojawiło. Dalej jest muzyka i piosenką moją ulubioną w tym miesiącu to jest Rita Ora, I Will Never Let You Down. Ja w ogóle bardzo lubię Ritę Orę. Niektórzy jej zarzucają, że jest taką kopią, połączeniem między Beyoncé a, a Rihanną, ale ja jakoś lubię tę, tę dziewczynę. Jest taka radosna, miła, ma ładny styl, jest bardzo ładna, fajny styl, jest bardzo ładna i jakoś tak przyjemnie mi się jej słucha. I właśnie I Will Never Let You Down tak mi brzęczało w głowie, w uchu w tym miesiącu najbardziej chyba. I tak jak gdzieś leciało na jakichś stacjach telewizyjnych, to tak najbardziej przykuwało moją uwagę i najczęściej przy tym tupałam nóżką. Dalej jedzenie, kategoria, która mówiłam, wybija się tutaj w tym <laughs> miesiącu. Trochę tego przyniosłam, wyjątkowo dużo chyba jak na mnie. A pierwsza rzecz, która jest naprawdę super, nie mogę Wam pokazać pudełka, bo pudełko wyrzuciłam. Mogę Wam pokazać tutaj tylko plakietkę. Peach and Mango Tea z Liptona, czyli brzoskwinia i, i mango, herbata, to są te piramidki. Ja je akurat akurat kupiłam w polskim sklepie, więc one na sto procent są w Polsce, bo miały polskie opakowanie. Są naprawdę pyszne, są bardzo aromatyczne, bardzo mocno, mocno czuć smak, bardzo mocno czuć zapach i ta herbata jest naprawdę super. Ja w ogóle bardzo lubię te piramidki z Liptona, bo one są faktycznie nie takie lekko smakowe, tylko faktycznie czuć, że coś jest tam wsadzone i jak pijemy tę herbatę, to to jest czuć, to, to da się wyczuć ten smak brzoskwini i mango, a zapach tym bardziej. Kolejna herbata, <laughs> druga w tym miesiącu, również smakowa. To jest Twinings, chyba niestety w Polsce niedostępna, chociaż nie wiem, może w jakichś almach i takich rzeczach. To jest tutaj na wyspach dość popularna herbata. Ja mam Strawberry and Raspberry, czyli truskawki i, i maliny. Też bardzo mocno pachnie, też jest bardzo aromatyczna i da się ten smak wyczuć yy, i bardzo przyjemnie się ją pije. Yy, parzy trzy cztery minuty, patrzę co tu jeszcze. To jest taki letni zapach, jest napisane, yy, więc jeżeli ktoś, ktoś ma dostęp do tej herbaty, to ja naj, jak najbardziej polecam. Yy, herbatę przyjemnie się pije w zimne, chłodne wieczory. W Dublinie ostatnio takich brak, co jest super, ale jakoś i tak bardzo dużo herbaty tutaj piję. Nie wiem czemu, ale to jest chyba w sumie spoko. Kolejna rzecz to sok. Soków nie piję zbyt często, tak raz na jakiś czas mnie nachodzi na sok, albo kupię sok i tak szklankę dziennie, bo raczej wodę i herbatę, tak jak mówię.
E, ale tutaj sok, który sobie tutaj wybrałam, e, to jest sok z Lidla. Mam nadzieję, że w Polsce e, też jest dostępny. To nie jest sok z koncentratu, jest napisane jest sto procent pure squeezed orange juice, czyli stuprocentowo wyciskany z pomarańczy sok. E, I on jest chyba w trzech wersjach, jest tropikalny, pomarańczowy, ale taki gładki, e, i pomarańczowy with juicy bits, e, czyli z kawałkami pomarańczy, co możecie tutaj zobaczyć, że one się osadzają. Jest naprawdę dobry i ma wysoką zawartość witaminy C, jedna z pięciu porcji dziennych i naprawdę jest mega smaczny i czuć te pomarańcze, nie czuć chemii, nie jest to żaden nektar, tylko faktycznie sok, więc jak będziecie w Lidlu, Vitafit, bardzo fajny, warto zwrócić na niego uwagę, bo jest przepyszny i ten właśnie z tymi kawałkami miąższu jest zdecydowanie najlepszy. A teraz przechodzimy do rzeczy zdecydowanie mniej bardziej zdrowych. E, moje ulubione lody, które jem tylko na wyspach w sumie, bo polska cena tych lodów zabija. Ja nie mam pojęcia, skąd jest ta polska cena. E, Haagen-Dazsy, pralinki i krem, to jest mój ulubiony smak. E, te lody mają w sobie takie kawałki orzechów pokryte karmelem. Są mega, mega, mega. Takie opakowanie też mi starcza na kilka razy, e, no bo jednak tu kalorii jest sporo. Dwie łyżki mają dwieście czterdzieści sześć kalorii. Łyżki takie, no takie duże, od lodów, wiecie. E, no zabójcze są, e, ale są też mega sycące i mega napełniające. E, no tylko trzeba pilnować, żeby się nie przypiąć po prostu do całego pudełka. W Polsce zabójcza cena dwudziestu trzech złotych. To jest po prostu kosmos i koszmar. A tutaj u nas, tak w ramach ciekawostki u nas, w Polsce też jest u nas, tak? U mnie. Ale tutaj w Irlandii lody kosztują około sześć euro, co też jest dużo, ale bardzo, bardzo często są na nie przeceny w Tesco na przykład i wtedy kosztują trzy pięćdziesiąt, co już jest jakby w miarę normalną ceną w porównaniu na przykład do naszych dwudziestu trzech złotych, ale jeżeli ktoś by chciał, to według mnie to są najlepsze lody na świecie, dla mnie ulubione. I najmniej zdrowa rzecz, ale przepyszna. To też można chyba dostać w Lidlu. To jest Maoam. Kto nie zna Maoam? U nas były mamki, mamby to się nazywało, ale moja mama całe życie, pół, nie całe, albo jak moja rodzina z Niemiec przywoziła właśnie Maoam, takie gumy mamby, a tu są, tu jest coś, co się nazywa Pinballs, czyli takie kuleczki, Zingly Tingly Center mają. To są takie pianki, takie gumopianki, które są mega, mega pyszne, mega niezdrowe, mega sztuczne, ale są super. Czerwone są najlepsze, Jak to kiedyś spotkacie, musicie tego spróbować, bo to jest mega ekstra. Ale nie czytajcie tutaj odwrotu, bo przerazicie się. Kolejna kategoria to sklep i muszę tutaj wspomnieć o czymś, czego w Polsce niestety nie ma, czyli o Primarku. Primarku, Primarku, Penny, to się tutaj w Irlandii tak nazywa, Penneyu, a zwłaszcza tej sekcji home, czyli domowej. Nie uważam, żeby te rzeczy były jakiejś gorszej jakości. Może pewnie się spiorą i zniszczą po jakimś czasie, ale kurczę, no one naprawdę są tam tanie i nie kosztują majątek, więc nie ma co od nich wymagać żywotności nie wiadomo jakiej. Haul już ten domowy był, jeszcze na pewno się coś pojawi, bo na przykład o tu przybyła nowa podusia. Wszystkie te poduszki, które widzicie ze, za mną, na przykład są z Primarka. Ja tutaj apeluję, nie wiem czy mam jakąś moc, ale apeluję, żeby w Polsce był Primark i koniec, kropka. Tak, to był właśnie mój ulubieniec. No i zaglądam często bardzo do T K Maxxa, który lubię, którego? Który lubię? I było fajne rzeczy można tam znaleźć. Co prawda to jest taki wielki śmietnik, ale jak wiesz, po co idziesz i skierujesz się w stronę konkretnych półek, to da się coś fajnego znaleźć. I kolejna kategoria, <clears throat> ostatnia już w tym w tych ulubieńcach, to jest zapach, domowy zapach, to świeca, właśnie świeca z T K Maxxa, kupiona w T K Maxxie, ale z firmy For Everybody. Dowiedziałam się od Was, że to jest fre-, fresha. To jest Fresh Fruit Salad, że to jest świeca sojowa, czyli jak się spali, to tego wosku można używać do masażu, do nawilżania ciała. Tak jak powiedziałam, sałatka z świeżych owoców. Pachnie bardzo intensywnie, pachnie bardzo ładnie. Widziałam, że te świece w Polsce w T K Maxxie są dostępne. Rzadko można u nas dostać w T K Maxxie Yankee Candle, a te właśnie, właśnie można, więc ja przetestowałam, sprawdziłam i naprawdę ją warto kupić. Ona nie jest jakoś dużo gorsza, bo wcale w ogóle nie jest gorsza w zapachu i w intensywności od, od właśnie Yankee, więc jeżeli to spotkacie, to naprawdę warto, warto to mieć. I jeszcze jeden zapach do domu. To już rzecz nie świecowa, nie woskowa, a Air Wick. Nie wiem, gdzieś specjalnie sobie odłożyłam to pudełko, ale zgubiłam. <laughs> Nie wiem, gdzie jest. To Air Wick do, do prądu wkładany. To jest bardzo wygodna rzecz. On zużywa niewiele prądu. Wtykamy go właśnie do gniazdka i on cały czas uwalnia, utlenia zapach. Tu jest właśnie to do prądu. Na dole jest zbiorniczek, który jak się tam skończy, to się go wymienia. I to jest jeden z moich ulubionych. Ja już przetestowałam i patyczki, i jakieś tam inne dziwne stojące rzeczy i tak dalej. Wybór zapachowy jest dość duży. To po prostu stale Uwalnia ten zapach yy, i to jest bardzo, bardzo fajne, bo ciągle jak się wchodzi do domu, to czuć, że ładnie pachnie. Tutaj mamy jeszcze yy, taki <clears throat> regulator. Możemy sobie nastawić, jaką tutaj ma nam mocą dmuchać, więc to też jest fajne, jeżeli macie zbyt intensywny zapach, to nastawiacie na najmniejsze i to tylko tak powoli się uwalnia. No oczywiście można to z prądu, z prądu wyciągnąć. Niby ma starczyć na osiemdziesiąt dni. Zobaczymy, co z tym będzie, ale ja to bardzo lubię, no bo tak jak mówię, wchodzi się do domu i to po prostu pachnie cały czas, nie trzeba nic odpalać, bawić się z niczym. Dodatkowo można świecę do tego jeszcze palić. Te zapachy jakoś bardzo się nie gryzą, bo to jest taki delikatny, utleniający się zapach. Także to by było na tyle w tych ulubieńcach. Trochę się tego uzbierało, filmów, <laughs> jedzenia zwłaszcza. Tak, nie wiem, czy to dobrze, czy niedobrze, ale to by było na tyle, już nie przedłużam. Zapraszam Was jutro na kolejny filmik. Mam nadzieję, że będziecie ze mną. Do zobaczenia!